Dziennikarz pyta się kury, czy to prawda, że zniosła kilogramowe jajko? Tak, to prawda. A jakie ma pani plany na przyszłość? Kura odpowiada, że chce znieść dwukilogramowe jajko. Dziennikarz zadowolony poszedł szukać koguta. Znalazł go po chwili i pyta go o to jajko. Kogut odpowiada, że faktycznie jedna z kur zniosła kilogramowe jajko. A jakie są pana plany na przyszłość? Muszę obić strusiowi ryj. Blondynka startuje w teleturnieju. Prowadzący zadaje pytanie. Myli się tylko raz. Blondynka myśli dłuższy czas i odpowiada.
Brudasy. Małżeństwo wraca z imprezy. Kobieta kieruje. Nagle auto staje, a żona mówi. Chcę być bogata, chcę być piękna i chcę być młoda.
Co ty mówisz, Marysiu?
Wyświetliła mi się lampka dżina i wypowiedziałam trzy życzenia.
Idzie czerwony kapturek przez las, nagle spotyka wilka w krzakach i pyta. Wilku, dlaczego masz takie wielkie oczy? A wilk na to. Kurde, no nawet kupy w spokoju nie można zrobić. Rozmawia dwóch kolegów. Słyszałem, że poznałeś jakąś fajną babkę. Tak, jest niesamowita w łóżku, a przy tym uległa, tak jak lubię. Robi wszystko, co zechcę. Bez wyjątków, bez tabu, bez uprzedzeń. Ile ma lat, jeśli oczywiście to nie tajemnica? 53. O, to jak moja matka. To znaczy, że już wiesz.